Zadanie z proporcjonalności prostej. Tutaj mamy takie dwie tabelki i mamy na podstawie tych tabelek stwierdzić, czy droga jest tutaj proporcjonalna do czasu w przykładzie A i B. W przykładzie A to patrzymy sobie, znaczy są tutaj dwa możliwe sposoby. Jest jeden możliwy sposób, że patrzymy sobie, jeżeli czas nam wzrósł dwa razy, czy droga też wzrosła dwa razy? Tak. Czy jak czas wzrósł trzy razy, czy droga też trzy razy wzrosła? No tak. Czas wzrósł pięć razy, zwiększył się, jego długość wzrosła pięć razy, nie, wydłużył się czas pięć razy, pięciokrotnie, no to droga też się pięciokrotnie wydłużyła. Także widzimy, że tutaj jest ta proporcjonalność, czyli w podpunkcie A odpowiedź będzie, że tak, te wielkości są proporcjonalne. Możemy też sobie sprawdzić iloraz, na przykład podzielić drogę na czas, sześć na jeden, dwanaście na dwa, osiemnaście na trzy, jeżeli to jest cały czas ta sama liczba, wynik tego dzielenia, to też są to wielkości proporcjonalne, albo możemy odwrotnie też podzielić, jedno, jeden na sześć, dwa na dwanaście, trzy na osiemnaście i tu nam wychodzą takie ułamki, że jak sobie skrócimy, to cały czas y, będzie to ta sama liczba, jedna szósta. Także na dwa sposoby sprawdziliśmy, tak, te wielkości są proporcjonalne. W podpunkcie B też sprawdzamy sobie najpierw ten pierwszy sposób, czyli że jak czas nam wzrośnie na przykład dwa razy, czy droga też wzrośnie dwa razy. Na początku tak, jeżeli czas wzrośnie nam cztery razy, to droga, i tu uwaga, już nie wzrośnie cztery razy. Czas nam wzrósł pięć razy, droga też nie wzrosła pięć razy. Także tutaj widać, że to nie jest proporcjonalność. Jak sprawdzimy sobie iloraz pięć na jeden, dziesięć na dwa, dziewiętnaście na cztery, dwadzieścia dwa na pięć, to nie będzie cały czas ten sam iloraz. Także w podpunkcie B droga, droga i czas nie są proporcjonalne.